Cześć, z tej strony Ania i witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać moją kicię rożek i piesiorożka, więc zapraszam do oglądania. Teraz będę Wam po kolei przedstawiać, co tu mam. Najpierw zestaw Kici Rożek. Z Kici Rożek oczywiście mam taką oto postać. Jest z zestawu cztery jeden pięć... Nie, nie, czekajcie. Jest z zestawu cztery jeden cztery pięć jeden. Tak, tak. Jest to chmurkowy pojazd Kici Rożek. Tak prezentuje się Kicia Rożek, którą może mogliście widzieć w poprzednim filmiku ogłoszeniowym. I tak wygląda. Kolejna rzecz z Kici Rożek, jej chmurkowy pojazd. Rusza flagą. Tutaj ma ruszane głośniki. Oba. Ma ruchome tu. Czekajcie. Okej. Coś tutaj trochę się niewyraźnie nagrywa. Tutaj jest na kicie rożek. Tutaj jest do strzelania, ale ja teraz nie będę strzelać, bo mi to ucieknie i się zgubi. Dobrze. Kolejna rzecz z Kici Rożek to talerz z ciasteczkami. Tak one wyglądają. I talerz żółty. Kolejna rzecz to skrzynka z takim czerwonym czymś. Nie wiem, co to jest. Kolejne to misia kwadrat. Tak wygląda. Ogonek, uszka, buzia, brzuszek i nóżki. Kolejna rzecz to taka fontanna, która jest połączona z tym. Więc tak wygląda. Tu jest jabłko. To są kwiatki oczywiście, jak od nikogo, to są kwiatki od Phoebe. Tak wygląda. Ok. A teraz przechodzimy do zestawu piesiorożka. Tutaj mam samego piesiorożka. Tak wygląda. Jest z zestawu cztery jeden cztery pięć dwa, czyli jednym numerem na końcu, zamiast jeden to dwa, się różni od kici. Tak wygląda.
Dobrze. No to teraz kolejna rzecz. To jest jego pojazd. Kręci się wszystkie. Tu się kręci. Tu się kręci. Wszystko się, prawie wszystko się kręci. Tu jest kierownica jako kość. Tu. Tu też mamy flagę, tylko że w innym kolorze. Też można nią ruszać. Tu jest miejsce na piesiorożka. Tu też tam są wyrzutnie, które strzelają. Okej. Tak wygląda piesiorożka. W piesiorożku jest jeszcze taka skrzynia. Też, ale bez czerwonego. Yy. Tak prezentuje się piesiorożek w pojeździe. A tak kiciorożek w pojeździe. Dobrze. Przechodząc dalej. W zestawie piesiorożka mamy taką piłkę pomarańczową, którą można kulać. Okej, jest piłeczka. Mamy pizzę z zielonymi kawałkami. Mamy... Nie wiem, jak on się nazywa. Coś, coś kojarzę, ale nie jestem pewna. On się chyba nazywa kopniak. Tak dziwnie. Okej, mamy go na deskorolce, która też jeździ. Ui, ui, ui. Tu mamy Dino Kolesia. Tak wygląda. Też jeździ na kółkach. A tutaj mamy lody. Nie wiem o jakim smaku. Chyba miętowym, bo są zielone. Więc tak prezentowała się moja kolekcja UniKitty Lego. Zestaw cztery jeden cztery pięć dwa i zestaw cztery jeden cztery pięć jeden. Kici Rożek i Piesiorożka. Mam nadzieję, że film się Wam spodobał. I pa pa!